Witajcie, ja jestem Doknes.
Siema!
<laughs> I dzisiaj jesteśmy na Pokemonach Minecraft Pokemon z MWK.
Tak, oh yeah, to jest to.
Ostatnio wbiliście 10 tysięcy łapek w górę pod filmem
<laughs> I będzie piosenka, ale jeszcze nie wiadomo kiedy dokładnie.
i oznacza... To jeszcze nie wiadomo, ale musicie śledzić. Mam nadzieję, że pojawi się szybko.
Musicie wyczekiwać.
Tak, śledźcie każdy odcinek Pokemon, bo nie wiadomo, w którym odcinku się pojawi piosenka.
Dokładnie. Tak, więc subskrybujcie mój kanał, jak i kanał Doknesa.
Może już być następnym, a może być za dwa, a może być za trzy, nie no, za cztery to już nie, za cztery to już nie.
Macie linki w karcie, nie? Oczywiście. Nie, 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 nie.
To już wcześniej będzie, ale śledźcie odcinki, będzie na pewno fajnie i możecie zostawić łapkę w górę dla morali, bo naprawdę, no dla morali naszych, bo potrzebujemy jakby wsparcia duchowego.
Będzie wcześniej, będzie wcześniej. Zapraszam bardzo serdecznie. Dla morali. <laughs> No bo zarabia się z łapek ogólnie, widzowie.
No, zostawcie łapkę w górę, bo ja to już nawet na serwer nie wyrabiam.
<laughs>
Dwie dychy miesięcznie <laughs> kosztuje.
O nie, ej, stary. Chcę złapać konia, żebyśmy mogli jeździć sobie konno razem.
Co? No.
I uwaga. No nie!
A, to jest ten sam koń, co ja mam.
Ej, dlaczego widzowie nie napisali, dlaczego nie możemy atakować Pokemonów?
Więc...
Możesz atakować Pokemony? Bo ja nie mogę, stary, na przykład.
Okej, a czy ma to jakiś związek może z trudnością difficulty?
Myślisz, stary?
To by było całkiem...
Ale to by było bez sensu. No dobra, okej, włączyłem normal.
Zobacz, normal.
I dalej nie mogę, mordo.
Dalej nie możesz.
Nie mogę. Ej, nie wiem dlaczego, to jest dziwne, stary.
Ale czy tylko jednego? Ej, no ja też nie mogę.
No nie, właśnie wszystkich po kolei też nie możesz? To jest bez sensu, stary.
Nie do końca czaję, o co chodzi.
No ja też, stary. Tak totalnie nie wiem, o co chodzi.
Więc w sumie to w ostatnim odcinku doszliśmy tutaj, czyli do miejsca, gdzie znaleźliśmy trenerów Pokémon.
Tak.
Tam wpadliśmy w pułapkę.
Jest fajnie.
Możecie sobie zobaczyć na odcinku MWK, jak to tam wyglądało.
Dokładnie! Oglądajcie filmy z playlisty. O, złapałem!
Co jest?
Tak, mam konia!
Ale czy jednak działa?
Nie, nie mogłem go zaatakować, ale po prostu go złapałem, stary. Oh, yeah! Możemy teraz sobie galopować razem, stary.
Możemy galopować? No to co, stary, idziemy na szybki galopik?
Uhu! Oh yeah! No dawaj, stary, pościgajmy się.
To czekaj, to ja sobie tutaj też mojego konia wyślę.
Tak, oh yeah, oh yeah.
A trochę wygląda to głupio.
Szkoda, że to się tak, no strasznie głupio to wygląda, stary, no ale wiesz, zawsze szybciej możemy się przetransportować.
Dobra, to dawaj tam, dawaj tam idziemy.
A gdzie ty jesteś, stary? Bo cię nie widzę.
O nie, ale no tutaj, tu, aha.
Gdzie?
Dobra, nieważne. Ej, na tym koniu można skakać, stary, patrz.
Gdzie? No tak, no można, ale gdzie ty jesteś?
Za tobą jestem.
A, tu, no dobra. Ale dziwnie skacze, nie?
Tutaj na koniu skaczę. No.
Ale szybko popierdziela skubaniec.
No, stary, na pewno mi się wydaje, że... Ej, bo...
Szybciej od zwykłego konia, stary.
No, wow, ale aż...
Ale laguje, aż laguje, nie?
No właśnie, laguje, no, chciałem też to powiedzieć.
Za słaby serwer mamy, stary. Za mało łapek w górę, stary. Za mało szmalu.
No, za mało łapek w górę, stawcie łapkę w górę, bo potrzebuję pieniędzy.
Bo 10 zł, 10 zł to jedna łapka, mordy. Ej, nie, stary, dobra, ja nie chcę na nim jeździć jednak.
Ej, w ogóle możesz powiedzieć widzom, stary, co będziemy robić w sumie, jaki jest plan na film.
Jednak nie. No dzisiaj musimy złapać leśne Pokemony, bo pisaliście, żeby zaatakować tamtych trenerów, tak? To potrzebujemy leśne Pokemony.
Dokładnie, trzeba leśne Pokemonsy. O, to dobrze, że przyjechaliśmy, stary, do tego.
No, do lasu od razu.
No, sztos.
Mi się wydaje, że Rattata wygląda jak leśny Pokemon.
Ale jak to sprawdzić, stary?
Wiesz co, może leśny Pokemon może po prostu mieć jakieś liście na sobie czy coś. Na przykład, o, tu jest taki jeden.
Gdzie?
Tu i Stine.
Ej, ja myślę, stary, wiesz co, mi się wydaje, że to, że złapiemy te leśne Pokemony, to spoko, ale wydaje mi się też, że coś jest z tym atakowaniem, mordo.
No. No.
Coś jest wyłączone, stary, i może dlatego nie możemy go zaatakować.
No ale nic nie zmienialiśmy w żadnych opcjach, nie?
No nic totalnie właśnie i to jest dziwne, że nie możemy w ogóle atakować nikogo, nie?
A jakbyśmy zrobili reload serwera?
Reload? Już zrobiłeś, stary.
No właśnie teraz.
No.
No to dalej jakby to nie rozwiązuje mojego problemu z tym, że nie możemy atakować niczego. W sumie ja mogę ciebie zaatakować? A nie.
Też nie.
A ty czaj.
To?
Press Y to spectate Juman's Battle. I ty aktualnie prowadzisz walkę.
Kim niby?
Whip Nipple, czyli to jest...
To jest niemożliwe. Przecież ja tutaj stoję, stary, i... What the fuck, man?
No, a zobacz na mnie, czy możesz spektatować u mnie jakąś walkę?
Ale jak to zrobić?
No Y, pojawi ci się takie coś przy mnie?
Nie.
Okej.
To jest dziwne.
Czyli w takim...
A weź wypuść Pokemona, to wtedy chyba będę mógł, stary. O, o! Dawaj, stary, bijemy się.
Okej. Nie, bo stary, po co mamy nasze Pokemony ten?
Ale spróbujmy, stary, nigdy się...
Masz więcej Pokemonów, ja mam 3 Pokemony. Spadaj, ciemna maso.
No ja mam o wiele więcej. Nie mów tak, stary. Stary, nie, no to jest podejrzane ogólnie.
To jest podejrzane, to jest na pewno jakaś zagadka, którą trzeba rozwiązać.
W sensie wydaje mi się, że to jest do... No trzeba, stary, bo nie możemy atakować.
<laughs> Ale kicasz na tym koniu tam.
<laughs> Ale śmiesznie to wygląda, stary. Ej, w sensie serio, naprawdę ten koń naprawdę mega szybko biega.
<laughs> No, zasuwa jak pędzi wiatr.
Jak się jeszcze skacze, stary. Mordo, pa.
Ej, czy można zmienić, no, można zmienić nazwę Pokemona przecież, nie?
Można, stary, nie?
I czy to się robiło... Czekaj, statystyki.
Siema.
Okej, i tu mam statystyki mojego Pokemona, jednego, drugiego.
Siema.
Ej, to jest bardzo w ogóle fajne, bo ja o tym pamiętałem, ale coś...
Siema. Oh yeah.
O, tu jest! O! Nazwę go Pędzi Wiatr.
Ty to jednak szalony! Oh yeah, po, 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 po.
Patrz! Pędzi wiatr. I uwaga, i teraz sobie cofnę.
A ja sobie jeżdżę koniem, bo lubię.
Nie, to nie ten. Mordo, musisz, patrz, patrz na to, patrz na to.
Oh yeah.
Widzisz, jak się nazywa?
Tos, no widzę, stary, i co?
Pędzi wiatr.
Ale twój tak nie zapierdziela jak mój. Pa, pyk, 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 pyk.
Mówisz? Mi się wydaje, stary, że...
Nie, zasuwa tak, ja!
<laughs> Ej, wiesz, że można nim skręcać, stary, w ogóle?
Ej, ale to jest naprawdę, to jest mega szybkie. Tak, wiem, wiem, no mega dziwne są te Pokemony momentami i tak jakby widać, że jest to modyfikacja taka, no jeszcze do doszlifowania mi się wydaje w sumie.
Ale mega się baguje, nie? Ta. Ta, ale wiesz co? Wydaje mi się, stary, że... No nie wiem, kurczę, co my zrobimy z tym atakowaniem? Bo widzowie musicie napisać, o co chodzi z tym atakowaniem, poważnie.
No, bo...
Bo to bez tego to sobie nie pogramy za bardzo. Ale ja nie rozumiem tego, stary, trochę.
No.
A czekaj, a wezmę swojego pierwszego Pokemona, czyli Charmandera. Mogę nim atakować. Ja myślę, że coś wyłączyliśmy, stary, ale nie wiem w jaki sposób.
Ale jak?
No ja też właśnie nie wiem, stary.
No właśnie.
A jak robimy sobie...
Tych nie mogę też zaatakować.
Bo... Stary, patrz.
Co?
Jak stary... O lol.
Co?
A nie.
Co jest, Marcin? Co się stało tutaj?
W sensie, bo jak stary wypuszczasz Pokemona, to masz tutaj, możesz dwa przyciski, nie? Masz G i V.
Tak, wiem, też to zauważyłem, no.
No i jak dajesz, jak naniesiesz jakby, jak patrzysz się na innego Pokemona i dasz V, to jakby on jest później obserwowany, stary, nie? On jest śledzony wtedy, nie wiem czy wiesz.
Co?
No, to tak działa, stary. I wtedy będzie chodził cały czas za nim, nie?
Marcin, ja mam pomysł. Słuchaj, zbliża się noc, więc
No, no już jest ciemno strasznie.
ja tutaj nam zrobię łóżeczka, co ty na to?
No, a gdzie ty jesteś w tym miasteczku?
Jestem w niebieskim budynku.
No, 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 ja też właśnie. A ja jestem na górze, stary, mogę zbierać wełnę.
Ale ja już mam wełnę.
Masz już wełnę?
Tak, mam już wełnę.
To dobrze, stary.
Stary, nawet mamy craftinga w jednym z domków, nawet mamy domek, w którym się możemy przespać, więc kulturalnie i wiesz, na wypasie.
To, stary. Mordo, to się pali!
Co się pali? Czemu to się pali?
O nie, zginę, zginę, stary, zginę!
Skacz do wody, tu masz wodę, tu masz wodę, ty Dżuman, ty idioto skończony.
Zginąłem! Nie mów tak. Ej, stary, czemu to się podpaliło?
Nie wiem, ja tego nie podpaliłem.
Ta, jasne, musiałeś to podpalić, stary.
Jak? Na moim odcinku zobaczysz.
Co ty to zrobiłeś? Jak ty to zrobiłeś?
Ja tego nie zrobiłem.
To jak to się stało? Pa, to się całe pali, ej, trzeba tu ugasić!
Ugasić? Ale jak?
No nie wiem, stary, bo cała wiocha się spali.
Dobra, dobra, to czekaj.
Albo dobra, czekaj, kradnijmy wszystko, co jest, stary.
Kradnij wszystko, zanim się spali.
<laughs> Wycieraczka, o!
Wycieraczka, też o niej myślałem wcześniej.
<laughs> O, doniczka, stary.
Drzewko! Ej, mamy drzewo dżunglowe! To jest spoko akurat.
O, sztos, stary.
Będziemy mogli na nim przynajmniej kokobinsy sadzić, jak nam będą potrzebne. Chociaż wątpię w to trochę.
<laughs>
Ale wiesz, jakby zawsze może się przydać.
Fajnie, fajnie ogólnie mamy ten.
Wiesz co, ja proponuję tak. Ja jeszcze tutaj pójdę po pochodnie.
Okej, a ja nie mam pochodni.
Wezmę jedną. I zapraszam cię za mną, Dżuman.
Ja idę za tobą, Doknes.
Dzień dobry, czy możemy się u pana przespać?
Dzień dobry! Dzień dobry, witam.
Dobra, dobra, uznajmy to za tak, jest jakąś niemową.
O nie!
Nie! Podpaliłeś mnie, Dżuman!
To nie ja. To on, to ten doktorek!
To mówiłem, że to...
Co się gapisz?
Mówiłem, że to...
Wyjaśnić cię?
Mówiłem, że to ty wszystko palisz.
Stary, ja tutaj, o, no ja wszystko palę.
Pyk.
<laughs> Haha!
Dobra, trzymaj.
O nie!
Co ty zrobiłeś? Czemu to spaliłeś?
Czekaj, O, dobra, ugaszone. To.
Jeszcze tylko ty się palisz. Dobra, idziemy spać. Chodź, Juman, chodź.
Nie mogę się... O, dobra, sztos.
O, idealnie.
Sztos.
Mogę sobie spać patrząc na mojego konia.
Jest. O, kozacko, stary. Dobra. Ej, na tego doktorka trzeba uważać, bo on jest rudy, stary i ma okulary.
Okej.
O, no uciekł!
On uciekł, on coś ukrywa, patrz, drugi wybiegł!
Oj. Ta, pa, kolejny rudy! Kolejny rudy! Co jest?
<laughs> Ej, to jest jakaś wioska rudych.
To jest miasto rudych. No, ej, pa! Pa! Tu też kolejny rudy. O, stary, jest coś do kradnięcia, stary, bierz to wszystko.
Okej.
Bo ja nie mam miejsca, ja już za dużo ukradłem.
Okay. Mordo, myślisz, że ja mam miejsce?
<laughs>
Jak to w ogóle? Jak to się używa? Co jest eter? Co to jest eter?
To stary się używa, to są, wiesz, to są antidotum, leczenie, stary, w trakcie walki i takie inne pierdoły.
Gościu, co to jest? Aha! O kurcze.
No, przydatne gówno.
Głupio. <laughs> Okej, to w takim razie mogę to wziąć.
Ej, stary, chcesz zgniłego ziemniaka?
Co? Nie, dzięki.
Ej, spalę ich żywcem.
Nie, dzięki. A tam jest portal do tego świata, jak on się nazywał?
Stary elitarny świat Jacka Frosta.
Dobra, czyli to jest portal do świata Jacka Frosta.
<laughs>
Jeżeli, znaczy, na pewno za jakiś czas się tam udamy, więc...
Ej, stary, oni się palą żywcem.
O nie, nie mów.
Stary, jaki zegarek znalazłem! O mordo, ale będę miał zarąbisty zegarek w pokoju.
Ej, wszystko się tam spaliło, dosłownie. Ej, całe drewno.
No.
Wszystko, co się dało spalić, się spaliło prawie.
Stary, będę miał taki zegarek, ale będziesz mi zazdrościł. O, man. No nie, ty kupo! Tak!
No nie!
Tak! Hu! Hu!
Pokaż go w ogóle, jak to wygląda.
Hu! Nie, stary, on jest mój.
Dobra, będzie twój, będzie twój.
Zobaczysz se, stary, w pokoju moim. Pięknym.
Jeb, zobaczysz sobie w pokoju moim.
No ta, moim pięknym.
Nie mógł na korytarz dać, musiał do pokoju.
Nie, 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 stary. Pa, no jak zarąbałem automat, stary, do pokoju.
Stary, to jest wspólne dobro. <laughs> Ja też mam automat w pokoju.
<laughs> O nie, ale kupa.
<laughs> Stary, ja nie wiem, czy jakbyś miał automat w pokoju, to byś go używał normalnie?
Ej, nie, dobra, stary, ja proponuję, stary, pójść do domu, wrócić.
No. Do domu?
No, po drodze, stary, złapiemy Pokemony. Stary, to wrócimy u mnie na odcinku i pokonamy tych wszystkich.
A... Dobra, a wiesz, w którą stronę był dom? Fajnie, Marcin. Fajnie. Nie zapisałeś nigdzie koordynatów.
Podjedziemy na naszych... Nie. Znajdziemy, stary, spokojnie. A możemy równie dobrze się zabić, stary, i się zrespimy.
Nie, bo spaliśmy już tu.
Ja! Ej, stary, coś...
No.
Wszystko przez ciebie. Po co robiłeś te łóżka, stary?
No stary, bo chciałem...
O nie, zginąłem!
Jak to...
Stary, gdzie ja się zrespiłem?
No nie wiem, stary, gdzie się zrespiłeś.
A, zrespiłem się, stary, w wiosce.
Okej.
Ale tej początkowej, w której zaczynaliśmy. W naszym domu.
Dobra. Dobra.
To w takim razie jaki...
To ja nie wiem, czy powinienem się tepać do ciebie, stary, czy szukać naszego domu.
No stary, nie do końca...
Tepnę się do ciebie.
<laughs> Tepnij się, będzie... Coś mnie zaatakowało, dobra, czekaj, elektrykę. Ej, to jest stary Pokémon ten!
Co? Z kim ty walczysz?
Leśny, na pewno, bo jest zielony!
Ja nie wiem, z kim ty walczysz, czekaj. O, mogę sobie popatrzeć.
Dobra, zmienię sobie Pokemona na Pawniarda, bo mówiliście, że on jest mocny, jak się go wyskiluje, więc ja będę go jak najbardziej ćwiczył.
A no, rzeczywiście jest.
A szczególnie w takim...
Jak najbardziej.
No tak.
No nie możemy atakować, tylko jak nas zaatakują. Lipa trochę, co?
No to trzeba się w takim razie podkładać?
Trochę bez sensu to jest, stary.
<laughs> Dobra, uwaga, pierwszy atak.
Wow! Ej, zaatakowałem normalnie, stary.
Tak?
Mhm. Ej, wydaje mi się, że nie każdego Pokemona można po prostu, wiesz?
Udało się?
Tak może być. Jak myślisz?
To by było dziwne, bo wcześniej takiego czegoś nie mieliśmy w ogóle.
No nie było, no właśnie.
Ale no to w takim razie, jeżeli jest taka twoja teoria, no to warto by było ją przetestować na przykład na tym. O, ej, dobra, on mnie sam zaatakował, to niech już będzie. Wezmę sobie Pawniarda, on ma 10 level. Ej, to jest taki sam Pokémon w sumie. Ej, to jest ich w pełno! Jest jeden, drugi, a trzeci już... No, trzeci już nie ma trzeciego, ale był trzeci, wiecie, o co chodzi.
Stary, łapie tą. Łapie Pokemona.
Okej, a właśnie, ja też go miałem złapać, no to postaram się go na hita nie zdjąć. A, no dobra, to będzie trudne. <laughs> Widzę latającego, no ja stary też próbowałem latającego, ale latające są takie trudne, że to jest po prostu niepojęte.
Nie mogę trafić! Nie. No, ciężko w nie trafić, nie?
No właśnie nie wiem dlaczego tak, czy to my jesteśmy jacyś głupi, czy ty?
Nie no, raczej ty, stary.
A, o!
Ej, dobra.
Owieczka, czy owieczka, czy nawet mnie owca zaatakowała?
Ej, ja idę spróbować ich zaatakować jeszcze raz, stary. Mi się wydaje, że to jest zależne bez kitu od tych Pokemonów.
Dobra. Ja tutaj będę atakował owieczkę. Niby owieczka jest bezbronna.
Owca w Minecraft, hehe.
<laughs> Ja stary też mam psa, nazywa się Dealer.
Okej.
Ej, no wszystko na hita mi schodzi, ale dobra, przynajmniej mam wełnę i mięso. O nie, dobra, jednak nie mam.
Stary!
Co jest? Co się stało, Marcin? Pochwal się.
Zaatakowali mnie.
Okej, to intrygujące. Ja idę do lasu, zobaczyć, czy gdzieś tutaj może będą...
Ej, nie mogę uciec!
<clears throat> No to trudno, no to bywaj, przyjacielu. Ja tutaj w lesie coś poszukam. Na przykład, mogę ciebie zaatakować? Ej, mogę wszystko atakować normalnie.
No ja też, ej, ja nie wiem, nagle się naprawiło, stary, nie?
Ej, no naprawiło się nagle, dobra.
Ej, wytyfy!
Ej, ten koń chyba w ogóle jest niezdolny do ataku, ja mam takie, no...
O co tutaj chodzi, kolego?
O nie, Forza mi się odpaliła. <laughs> Ale dobra, Forza.
Pochysa? Pocha.
<laughs> Widzowie się mnie pytali często, czy gram w Forzę.
Tak.
Tak. Marcin też kiedyś został wciągnięty na chwilę.
Doknes no life. No, znaczy czasami se gram, ale...
Ale ja spędziłem więcej czasu w Forzie.
No tak, ty wydałeś dużo pieniędzy na tą grę.
<laughs> Stary, nie prawie tylko kierownicę kupiłem.
No, tylko kot kierownica, stary. A, dobra, nieważne, stary, nawet nie.
No stary, jak będziesz jeszcze, to ci kupię na urodziny kierownicę. Jak mnie zaprosisz.
Stary, miałem już urodziny.
No to poczekaj jeszcze rok.
Nie, stary. Nie chcę.
Gdzie jest jakiś leśny Pokémon? Pójdziemy tam, do lasu, bo tamten za mną jakiś, nie wiem, jakiś nie spodobał mi się za bardzo.
Pa, para, pa. Ja uwielbiam ją. Co?
On na to wie, czy nie?
Nie, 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 nie wie, nie wie, stary.
<laughs>
Cicho, nie możesz powiedzieć, dobra? Nie mów.
Trochę creepy.
Nie mów jej, nie mów jej, dobra?
Taki Marcin przychodzący codziennie.
Nie powiesz jej?
Dobra, nie powiem jej.
Bo ja mam cały, już jestem zarumieniony.
Ojeju. Już sobie to wyobraziłem, taki pucek czerwony. Ej, co to jest?
Klopsik czerwony.
Czy to jest leśny Pokémon? To wygląda właśnie jak klopsik.
To jest leśne owoce?
Co to jest? To jest jakiś grzyb bez rury.
Ej, lubię leśne owoce, stary. Są nowe żelki, stary.
Co?
Właśnie leśne owoce są, stary. A nic, nic, nieważne.
To chyba nie jest leśny Pokémon. W sensie niby to jest las, ale wydaje mi się, że prawdziwy leśny Pokémon powinien...
Ej, stary, jagody są z lasu.
O ja, dobra, może jego dobra.
Powinien być koloru jagodowego.
Trafię go, trafię go, trafię go.
Ej, mogę spalić tą wioskę?
Nie. Albo dobra, pal, Marcin. Jak chcę. O nie, tam nie dorzucę. Dobra, ale tutaj coś leci. Ten latający. O nie, jak on szybko zasuwa.
Ej, palimy wioskę rudych, stary.
Uwaga.
Tak tą nazwałem, tą wioskę.
O nie. O nie, stary.
Wioska rudych.
Ale wiesz, że mamy rudych widzów na pewno też, nie?
No trudno, stary, ale do widzów nic nie mam, a do tych NPC-ów mam, bo są rudzy.
Okej. <laughs> Ta terminologia logiki mi się podoba bardzo, wiesz.
<laughs>
<laughs>
Ej, stary, płonie cała ta wioska, stary.
O nie, nawet takie coś mnie zaatakowało, to dobra, ale on ma przynajmniej większy level, co?
Ej, stary, a ty nie widzisz, bo ty daleko.
No nie widzę. Ale fajne jest to, że się skapnąłem dopiero odcinek temu, że tutaj można kamerką obracać. Znaczy jakby...
Nie wiedziałeś?
Nie no, wiedziałem, ale zapomniałem o tym.
Żalpel, żalpel. Żalpyly, XD.
Ej, dobra, tym atakiem mu nic nie zrobię. Muszę coś innego tutaj wymyśleć.
Skończył mi się brązowy kilof, stary.
Okej. Pawniard, dawaj, jak to mu nic nie zadałeś? Co jest? Czemu ten Lillipup ma takie...
Ej, stary, znalazłem żelazo, nie mam...
Co jest, jak on mnie bije?
O nie.
Dawaj! O! On mu dowalił! Critical hit! A dobra, złapię go, złapię go, złapię go.
To... Złapię wszystkie!
Bak, uwaga, Pokeballs.
Wszystkie zła.
Powiedzmy, on jest słodki, więc go w Love Balla spróbuję złapać.
Jest słaby.
Ale ten Love Ball przyleciał tam gdzieś.
Jest słaby. Niczym
Uwaga.
Doknes.
No nie!
A gdzie ty jesteś, stary, bo cię szukam.
Uciekł! Ty skubańcu! Ja?
Szukam cię, stary, i cię nie mogę znaleźć, no.
Spróbuję tutaj tego Lilipupa.
No gdzie jesteś?
<laughs> Czekaj, Lil Pumpa łapie.
Lil Pumpa? To ten raper!
No. No.
Ten raper!
Tak.
Ten?
Ten, Benten.
Ten od tego Gucci, Gucci, Gucci?
Gucci Mane. No, ten co Gucci Mane śpiewał.
A. O nie!
Dobra, więc... <laughs>
Ej, stary, znalazłem cię i akurat zginąłem. Elo. Elo!
Nie bij mnie! Nie mam jakoś przesadnie dużo życia.
A, sorry, że mieczem, nie chciałem.
Ej, nie ma tutaj żadnego Pokemona, który by mi wyglądał na leśnego.
No ja też nie mam. Ej, stary, znalazłem Lil Pumpa bez kitu. A nie, Herberta znalazłem.
Herbert.
<laughs> Wiesz, który to?
<laughs> Nie.
<laughs> Z poprzedniego odcinka.
Jest Pokemon, który się nazywa Herbert?
No tak, tak go nazwałeś w poprzednim odcinku, stary.
Ja?
No, mówiłeś na niego Herbert.
Nie pamiętam już, mordo. O! Latający! Latający, dawaj! Jest!
Latający Pokémon.
Dobra. Teraz czas go zgładzić. Mam nadzieję, że nie zejdzie na hita.
Wywaliło mnie z serwera, nie wiem dlaczego.
Uwaga, czy mi się uda? O! Dobra, tego już będzie, myślę, łatwiej złapać.
Ej, bez sensu, wywaliło mnie z serwera, stary.
Feint attack. Ej, ciekawe, czy na nim będę w stanie latać, na takim małym. Znaczy, nie jest jakoś...
Myślę, stary, że nie, bo jesteś gruby.
Ale bym ci teraz mógł kompleksów narobić.
Nie, ja nie mam kompleksów, stary.
Nie masz?
Nie.
No dobra.
Pff, lol. Lol, człowieku, ty wiesz, z kim gadasz?
Ja tutaj próbuję...
Ej, dobra, gdzie ty jesteś?
Fight. Nie, ja tutaj...
Ja cały czas mi uciekasz.
Ja, stary, tutaj...
Spaliłem całą wioskę z nudów, bo czekam na ciebie, stary.
<laughs> Tak.
No serio!
Jasne. Great Ball, dobra, Great Ballem go złapię, nie będzie.
Gratę?
Jak nie złapię go tym Great Ballem, to się załamie.
Masz graty?
Uwaga. Nie, no uciekł.
Masz graty na te chaty?
Nie, czy to jest moment, kiedy się powinienem załamać?
No.
Dobra, nie fight, może...
Ej, chodź, stary, pokażę ci mój dom.
Nie, stary, ja tutaj łapię. Dobra, Pokeballem zwykłym spróbuję go złapać, niech będzie. To będzie ostateczność. Uwaga. Czy się uda? Czy się uda? Waiting, waiting. O! Mam go! Dobra, a Pawniard ma już level 17. Teraz zobaczmy, czy możemy na nim latać. Uwaga, chwila prawdy.
Nie można.
Nie, nie można, no ale beznadzieja.
Wiedziałem, stary.
Dobra, już tam do ciebie idę, ale przynajmniej mam jakiś tam 10.
Mówiłem, że za gruby jesteś.
level. Dalej to lepsze niż...
Ej, Lil Pump się do mnie sra.
Okej. To idziemy spać teraz do wioski, rozumiem, tak?
No chodź, stary, pokażę ci mój nowy dom.
Dawaj, dawaj, pokazuj. O nie, coś mnie zaatakowało.
Widzisz mnie, stary? O.
Czekaj, bo ja, nie, ja tutaj muszę go tylko, wiesz, szybko przejechać. Air Cutter. Co ja tutaj mogę? Type flying. Dobra, normal. A, co jest? Pawniarda wyślę? Aha, bo tamten już. Okej, ej, czemu tu się znowu pali?
Pokémon! Wszystkie mam.
Ej, a gdzie jest ten w ogóle Pokémon, który... Aha, to jest ten, tak? Dobra.
Musimy... Ej, spaliłem Lil Pumpa.
Dawaj, feint attack. Standardowo. Ej, to jest najsilniejszy atak tego Pokemona. Naprawdę.
Patrz. O, ej, gdzie? Drzwi...
Zaatakował mnie!
Lol.
<laughs> Dobra, uwaga.
Dawaj, stary. Musisz się ruszyć.
Ej, a, bo to jest moc, która pozwala zmienić Pokemona, okej?
Bo cię spalę.
Więc używam na nim feint attack. Nie rób! Nie rób! Nie rób!
O. Ej, czemu wbiłeś na chatę przez drzwi, przez okno?
Czekaj, mam dwa serca, półtorej serca, serce!
O, stary, jak chcesz wbić do mnie do domu, to nie przechodź mi przez całą chatę, przez stołowy, łazienkę i kuchnię, tylko kurde drzwiami się wchodzi, tak?
Przeżyłem. Uff. To jest twój... <laughs> To jest twój dom, mówisz?
No tak, zapraszam. A tu jest twój stary, patrz.
Okej.
Ja ci zbudowałem dla ciebie, patrz, patrz.
Ja mam mało życia.
Tu masz dla ciebie... Ej, czemu w tej chacie ktoś u ciebie... Ej, stary, masz rudego na chacie, ja bym się zaczął martwić.
Ej, właśnie, ej, czemu są w tej chacie, skoro...
Jakby nie ma tu ścian nawet.
No stary, nie wiem. Zamknę drzwi i oni nie wyjdą, patrz. On nie wyjdzie.
On nie wyjdzie.
<laughs> Widzisz?
Weź się ten.
Patrz, on nie wyjdzie, stary, no nie ma opcji.
Patrz. Zrób tak.
No ej, ale ten rudy nie wyjdzie, bo on się nie skapnie, stary.
A nie, wyszedł tamten. Dobra, to patrz, chodź, pójdziemy spać.
On stoi w miejscu cały czas.
Wstaniemy i zobaczymy, czy on stąd będzie mógł wyjść.
No nie wyjdzie, stary, mówię ci.
<laughs> Dawaj, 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 albo nie.
Ej, ja nie wiem, czy nie spaliłem domu, stary. A nie, tu był ten rudy.
Dobra, to dawaj teraz tutaj się prześpimy.
A nie, bo ty masz łóżka, stary, tak?
Mhm.
Gdzie się kimamy? Tu? Nie.
Teraz tutaj.
W kościele?
Teraz w kościele, no.
Co jest?
Dobra, stary, jakby taki jest przymus w tym momencie, więc tak musimy tutaj zrobić.
Amenu. Lubię dżem i naleśniki.
Zobaczmy, jak tam u niego, czy wyszedł z tego domku.
No ja myślę, stary, że nie wyszedł jeszcze.
Wyszedł, ale ten się Ale...
Nie, stary, no on nie wyszedł, to był ten przecież. Je śniadanie, nie widzisz?
<laughs> Wiesz co, to może mu coś...
<laughs> Ej, nie wbijajmy mu na chaty, zapukajmy. Puk, puk.
Rzućmy mu chociaż coś, jakiegoś donata, trzymaj, gościu.
Proszę. O, dobry. Siema, Ruro. <laughs>
Okej, a więc to było na tyle w tym odcinku.
Fajnie było.
Następny odcinek będzie UMWki. Kiedy będzie ciebie odcinek?
Subskrybujcie.
Jutro czy pojutrze?
Jutro, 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 jutro.
Dobra, to jutro UMWki odcinek. Link oczywiście do playlisty macie w karcie.
Cześć.
Trzymajcie się.
Subskrybujcie, kupujcie moje koszulki.
Zostawcie łapkę w górę koniecznie.
Cześć.
Łapkę w górę. Trzymajcie się, no i pa pa!
Cześć.